A dzisiaj przedstawię, dzisiaj przedstawię wam najczęstsze błędy popełniane w low elo i pokażę wam, jak sobie z nimi radzić. Tak więc zapraszam do oglądania. Błędem, jaki mamy w low elo, jest niedokładne sprawdzanie map. Jeśli na przykład jesteśmy na Ascencie, na Heavenie, idziemy sobie tutaj, bo dostaliśmy informację, że ktoś jest no pod B. Może być tutaj, tutaj, albo tutaj. A tak, więc nie pikujmy po prostu tak o, tylko sprawdźmy, czy nie ma przeciwnika tu, tutaj, czy nie ma przeciwnika tutaj, czy nie ma przeciwnika gdzieś tutaj pod nami, ponieważ może ktoś lurkować. Kiedy tutaj jest czysto, możemy sobie trochę podejść, cały czas sprawdzając tę pozycję. Tutaj zarówno można sprawdzić, tutaj też. Sprawdzamy tutaj, tutaj, ta, tutaj, tutaj. Idziemy dalej. Cały czas musimy być pewni siebie, żeby nie dostać kulki w plecy. Sprawdzamy tutaj, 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 tutaj. I zazwyczaj w backside, jeśli spek jest zaparkowany, to będzie albo albo będzie się po prostu chował.
Here.
Więc kiedy nie widzicie tutaj oponenta, przechodzicie sobie tutaj, sprawdzacie tu, market sprawdzacie, sprawdzacie tutaj, do maina nie wchodzicie, idziecie sobie ze spokojem na B, patrzycie tutaj cały czas i w tym już momencie powinniście się tutaj odwrócić i sprawdzić, czy nie ma nikogo tutaj. Jeśli tutaj jest czysto, to mamy oponentów tutaj i pikujemy sobie
Here.
błędem, który jest popełniony przez graczy w niskim elo. Jeśli na przykład gracie duelistami, to waszym zadaniem jest zrobić entry w site. Jeśli na przykład gracie jet, jetką, to robicie coś takiego. Jeśli tutaj może, tutaj generalnie bardzo często jest smoke. Czasem jest on zły, czasem dobry. Używacie sobie dasha, jesteście gotowi, wyciągacie kosę, updraft, sprawdzacie sobie od razu tutaj, pod heavenem, heaven i czyścicie site'a, żeby wasi y, koledzy z drużyny mogli bezpiecznie z site'a i zaplantować. Natomiast jeśli gracie sentinelami, inicjatorami, czy byle jaką inną yy, rolą agenta, zapewnić dueliś, dueliście bezpieczne wejść w, wejście w site. Jeśli on jest przygotowany do... Dobra, załóżmy, że to jest smok, przygotowany do, do wejścia w site, to, robić, to musicie zrobić tak, że jak on już Wy wchodzicie od razu za nim. Wchodzicie za nim, czyszcząc site, sprawdzając na przykład tutaj, czy nic, nikogo tutaj nie ma, zamykając, <coughs> dając swoje utile, na przykład na Heaven, na Tejo, dawać swoje tutaj utile. Natomiast jeśli nie sprawdzimy dokładnie e, kątów w Valorancie, czyli no, no kątów po prostu, jeśli nie sprawdzimy, <coughs> konsekwencje mogą być takie, że załóżmy, wchodzimy sobie tutaj, sprawdzamy tutaj, ale nie sprawdzamy, co jest za nami. Tutaj może, sta może na tych beczkach stać oponent, który jeśli nie sprawdzimy tego miejsca, może nas z łatwością wykryć. Częstym, częstym błędem jest też sprawdzanie yy, <clears throat> zakrętów bądź miejsc, gdzie może na nas czekać oponent zbyt szybko. Czyli na przykład coś takiego, jeśli no i chcemy po prostu szybko wygrać rundę, chcemy sklaczować, chcemy wygrać po prostu, albo po prostu się spieszymy, więc wchodzimy tutaj, znaczy no nie wchodzimy, bo tak nie można robić, ale yy, błędem jest te, tak, ten błąd polega na tym, że wchodzicie i robicie coś takiego, że nawet nie zdążycie zareagować, tylko po prostu zobaczycie oponent czy nie. Więc wchodzicie i zamiast robić coś takiego, robicie coś takiego. Albo najlepiej jakbyście byli od razu wcelowani, ponieważ kiedy zobaczycie oponenta, to ktoś z waszego teamu gra smokerem, to wasze, jego zadaniem, albo wasze, jest zasmokowaniem ee, wejść do na przykład mainów, jeśli gracie po obrońcach. Dużo osób daje tego smoka w taki sposób, żeby
Dropping a smoke.
co, co jest bardzo złe. Na przykład jeśli tutaj sobie stoicie i patrzycie, czy nikt nie wychodzi, to osoba, która jest tutaj w mainie, może sobie przejść tędy i być niezauważalną dla was. Jak jest taki smoke, to tędy, może wyjść tędy i wy się go nie spodziewacie, albo jeśli tam patrzycie, to może sobie przejść tutaj i schować się tutaj.
Drop in a smoke.
I dlatego jest to bardzo zły smoke i nie powinniście go tak dawać. Natomiast żeby smoke był dobry, yy, linia smoke'a musi kończyć się yy, na wyjściu z maina, z marketu. Po prostu musi się kończyć na wyjściu, czyli tak powinien wyglądać.
Dropping smoke.
Przeciwnik, jeśli chce przejść przez smoke'a, jeśli wyjdzie byle jak, z jakiej strony, no jest zauważalny z każdej strony. Tutaj, od tego, od marketu. Tutaj. Kolejną, y, kolejnym bardzo, wa bardzo ważnym błędem, który jest popełniany, to brak rozgrzewki. Kiedy wchodzicie na rankeda, jesteście nierozgrzani, to oczywiście nie będziecie grać tak dobrze jak po rozgrzewce. Tak więc, żeby się dobrze rozgrzać, wchodzicie sobie na strzelnicę, odpalacie te boty, Ważne, żeby tutaj na treningu się, ważne, że w ogóle coś robicie. Jak zrobić poprawną rozgrzewkę? Nagram o tym film, w którym opowiem wszystko po kolei, jak dobrze rozgrzać się w Valorancie. Następnym błędem, który jest popełniany, to nie dawanie callów wa waszym e, teammateom. O co chodzi? Jeśli <coughs> e, jeśli na przykład pikujecie i umieracie i siedzicie na utkanej, to jest bardzo źle i niedobrze, ponieważ yy, jeśli wasi przeciwnicy nie spojrzą na minimapę, nie będą wiedzieć, gdzie jest oponent. I prawdopodobnie umrą. A jeśli powiecie dokładnie, gdzie jest oponent, albo po prostu, albo jeśli nawet nie znacie, gdzie co jest, to możecie powiedzieć ziomka, którego obserwujecie, który jest obok tego e, przeciwnika, możecie powiedzieć nazwę jego agenta i powiedzieć z lewej, z prawej, do tyłu, do przodu, czy ma zero, ile mu daliście. Jest to naprawdę bardzo cenna informacja. Mam nadzieję, że wam się spodobało i że nie będziecie popełniać już tych błędów. Zachęcam was do zostawienia e, subskrypcji, lajka, jakiegoś komentarza. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko.